Universitas poleca.
Igraszki literackie polonistów to antologia wierszy satyrycznych i żartobliwych, parodii, pastiszów, limeryków, nagrobków żartobliwych. Antologia ułożona przez Michała Rusinka i mówiącego te słowa. Są tu utwory znane już z druku, ale także wiele wydobytych teraz dopiero z biurek i szuflad badaczy literatury. Są tu utwory o wysokim poziomie literackim, teksty mistrzów gatunku, takich jak Kazimierz Wyka czy Stanisław Barańczyk, Barańczak, także wiersze, no powiedzmy, o charakterze bardziej amatorskim. Ale i jedne, i drugie są ciekawe, rzucają światło na styl życia, obyczajowość tego środowiska, ujawniają niektóre nieoczekiwane rysy charakteru i autorów, i bohaterów tych wierszy. Obalają one stereotyp polonisty, pedanta i nudziarza, ukazują u ludzi tego zawodu zmysł zabawy, poczucie humoru, autoironię. Myślę, że także czytelnicy niezainteresowani sprawami tego środowiska znajdą tu interesującą lekturę. Oto na przykład portrecik pani Jadwigi Kaczyńskiej, tej właśnie pani sprzed czterdziestu lat, e, <clears throat> narysowany przez jej koleżankę z Instytutu Badań Literackich P A N.
Jagusi, co oczęta czarne ma. Chociaż ci lata urosły i syny, a ty masz w sobie zawsze coś dziewczyny i liczko krągłe, i myśl wciąż frywolną. Nic cię nie trapi, co wara, co wolno. I każdy docent, co do izby wchodzi, już nie tak mędrzec, lecz jak chłop wychodzi. Polecam lekturę.
Mogłoby się wydawać, że poloniści to ludzie nudni, zajmujący się wyłącznie interpretowaniem wierszyków albo wstawianiem przecinków tam, gdzie one powinny się znaleźć. Natomiast książka o igraszkach polonistów pokazuje, że poloniści w przerwach między wstawianiem przecinków i interpretowaniem wierszyków zajmują się także tworzeniem literatury, zabawą słowem, na którym to słowie jednakowoż się znają. Profesor Henryk Markiewicz i mówiący te słowa wybrali spośród twórczości polonistów, powojennej twórczości polonistów, takie zabawy literackie, takie wierszowane i niewierszowane utwory, które pokazują, myślę, panoramę podziemia literackiego tworzonego przez, przez polonistów. Jest to książka podzielona na ośrodki polonistyczne i pokazuje różnego rodzaju formy literackie. Myślę, że jest to książka nie tylko dla polonistów jako takich, studentów polonistyki albo tych, którzy chcą studiować polonistykę, ale także dla wszystkich, którzy lubią pure nonsense, absurd i zabawę słowną. Polecam.
Zapraszamy do naszej księgarni internetowej w w w kropka uniwersitas kropka com kropka p l.